Rynek nie miał litości. Wystarczyło kilkadziesiąt godzin, żeby brutalnie zgasić światło. Bitcoin spada poniżej psychologicznej bariery, a Ether obrywa jeszcze bardziej. Oba aktywa znalazły się pod kluczową średnią, która trzyma tę hossę przy życiu od ponad półtora roku. Pytanie, które zadają sobie teraz wszyscy, brzmi, czy to już koniec?
Bitcoin is going to zero.
Okazuje się, że to nie jest zwykła korekta. To, co widzimy, to objawy potężnego kryzysu płynności, o którym ostrzegaliśmy. System skrzypi tak głośno, że Fed musiał awaryjnie interweniować. Odkurzacze, które wysysają dolary z rynku, właśnie uderzyły z potrójną siłą. Więc czy to, co widzimy, to ostateczna kapitulacja? Czy może perfekcyjnie zaplanowana zasłona dymna, żeby wyrzucić cię z rynku tuż przed prawdziwym ruchem? Drogi widzu, tego dowiesz się w dzisiejszym materiale, także herbatka w dłoń i zapraszam cię na ten odcinek. Dzień dobry, sima, z tej strony Renifer i witam Was w kolejnym odcinku Kryptoporoża, czyli serii, w której przedstawiamy najważniejsze newsy z rynku krypto i nie tylko. Standardowo naszych stałych widzów proszę o przybicie wirtualnej piony w postaci łapki w górę. Za każdą pojedynczą łapkę serdecznie dziękuję, bo to naprawdę pomaga tym materiałom płynąć dalej w świat. Natomiast drogi widzu, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to wszystkie najważniejsze informacje, w tym giełdy, z których korzystamy oraz grupy, które prowadzimy, znajdziesz w opisie pod tym filmem. Tymczasem przechodzimy do mięska, bo musimy omówić to, co wydarzyło się na wykresach od ostatniego materiału. Zaczynając od Bitcoina, to jak widzicie na wykresie tygodniowym, zaliczyliśmy ten mocny zjazd poniżej 100 tysięcy dolarów. Ale co ważniejsze z perspektywy analizy technicznej, zanurkowaliśmy poniżej 50-tygodniowej prostej średniej kroczącej, czyli właśnie tej czerwonej linii, którą tutaj widzicie, gdzie w tym momencie znajduje się ona na poziomie mniej więcej 103 tysięcy. I w zasadzie taka prosta średnia krocząca to w tym momencie wskaźnik, na który patrzy cały rynek, a przynajmniej jego znaczna <laughs> większość. Dlatego, że jak zobaczymy sobie, jak to wyglądało w przeszłości, to od marca 2023 roku ta średnia krocząca służy nam jako dynamiczne wsparcie podczas tych wzrostów. W perspektywie wielu analityków, których ostatnio też często sobie tutaj wrzucamy na materiały, ta średnia krocząca to jest wyznacznik między hossą a bessą. Dla przykładu taki Benjamin Cowen uważa ją właśnie jako taki ostateczny wyznacznik sentymentu. Cowen mówi wprost, że jeśli zamkniemy kilka tygodniowych świec pod tą średnią, to możemy w zasadzie żegnać się z cyklem byka i witamy się w bessie. I tutaj właśnie jest kluczowe słowo, czyli zamkniemy się. Jak zobaczymy sobie na wykres, to od 2023 roku ani razu nie zamknęliśmy się poniżej właśnie tej średniej. W tym momencie jesteśmy praktycznie najbliżej tego poziomu od 2 lat. Niemniej jednak już nieraz widzieliśmy takie sytuacje, kiedy knot świecy tygodniowej schodził poniżej tą średnią kroczącą i następnie został on wybroniony, a finalnie tydzień zamknął się powyżej. W tym momencie jesteśmy najbliżej właśnie tego scenariusza. Jak widzicie, już knotem mocno zanurkowaliśmy poniżej tą linię, niemniej jednak tutaj jesteśmy dalej powyżej, I myślę, że ten tydzień, ten weekend, w szczególności właśnie okres z niedzieli na poniedziałek, bo wtedy właśnie będziemy zamykać tą średnią <laughs> kroczącą, może być całkiem zmienny, patrząc na to, jak blisko znajdujemy się tego kluczowego miejsca. Więc na pewno warto wrzucić to na radar i zobaczyć, jak zamkniemy ten tydzień. My również będziemy Was o tym informować, także zapraszam Was na naszego Telegrama lub Instagrama. No dobrze, skoro na Bitcoinie jest nerwowo, no to przejdźmy do Ethereum, gdzie jest troszkę bardziej nerwowo. Ether oberwał dużo mocniej, co zresztą jest typowe dla altcoinów, bo jest po prostu postrzegany jako bardziej ryzykowne aktywo. Praktycznie w 2 dni z 4000 dolarów zlecieliśmy na poziomy prawie 3000 dolarów. Po drodze bez zastanowienia przebiliśmy kluczowe wsparcie na 3,5 tysiąca i w międzyczasie tutaj nie wybroniliśmy poziomu naszej hossowej wstęgi. Tak samo Knot poleciał trochę poniżej średniej kroczącej 50 i został od razu wybroniony. Więc przypuszczam, że jakiś Bitmine i inne wieloryby mieli tutaj ustawione swoje orderki, tak jak widzieliśmy wcześniej, po prostu wykupują spadki. I myślę, że tutaj też warto zwrócić uwagę, jak zamkniemy się w tym tygodniu, czy będzie to powyżej, czy poniżej średniej kroczącej, bo jeśli poniżej, to <laughs> będzie naprawdę duże sprawdzam dla firm Treasury, czyli właśnie tych skarbców, które ostatnio bardzo mocno pakowały się w Ethereum, a teraz troszkę o nich słuch zaginął. Więc tutaj na Ethereum sytuacja jest o tyle ciekawa, że tak mocny spadek jest naprawdę dużym sprawdzam dla wielu podmiotów, które wchodziły w Ethereum. Niektóre podmioty są mocno pod wodą i zaczynają powoli sprzedawać, tak jak na przykład ostatnio ETH Zilla, która musiała po prostu pozbyć się części swoich Etherków, żeby opłacić swoje zobowiązania. Także zobaczymy, kto tutaj pływał bez majtek i jeśli nadejdzie odpływ, jeśli rynek rzeczywiście będzie dalej testował, będziemy mieć większy marazm i będziemy sobie tutaj konsolidować, to jest duża szansa na to, że więcej podmiotów będzie musiało po prostu sprzedać swoje etery, co może wywołać takie małe domino i oczywiście pogłębić spadki. Na razie nie wygląda to jakoś ciekawie, niemniej jednak wyłonił nam się tutaj zdecydowany lider tego wyścigu o Ethereum i jak możemy zobaczyć właśnie z ostatniego raportu Bitmine, w poprzednim tygodniu, czyli ostatnim tygodniu października, dokupili 82 tysiące Ethereum za 280 milionów dolarów. I tutaj w zasadzie tylko oni kupują podczas tych spadków, także nie zdziwiłbym się, jakby tutaj również odpowiadali za to mocne odbicie. Na pewno będziemy Was informować o tym, co dzieje się na Etherku, na bieżąco tą sytuację analizujemy i myślę, że to jest również bardzo ważne, żebyśmy byli w tym temacie biegli. No dobrze, skoro mowa o tym, że kapitał jest pod wodą, to zobaczmy, jak w poprzednim tygodniu wyglądały przepływy środków w funduszach ETF, czyli jak inwestorzy instytucjonalni i nie tylko inwestowali właśnie w aktywa cyfrowe. Jak zobaczymy sobie na wykres od CoinShares, to widać czarno na białym, że te jastrzębie gadki Powella z zeszłego tygodnia, czyli ta niepewność co do obniżki stóp w grudniu, solidnie wystraszyły rynek. Globalnie ze wszystkich produktów inwestycyjnych krypto odpłynęło netto 360 milionów dolarów. Ale prawdziwa masakra rozegrała się w zasadzie tylko na Bitcoinie, dlatego że inwestorzy wyciągnęli z niego aż 950 milionów dolarów i oberwał zdecydowanie najmocniej. I jak zobaczymy sobie na tą tabelkę, to rzeczywiście z funduszy na Bitcoina wypłynęło prawie miliard dolarów. Niemniej jednak ktoś tutaj był gwiazdą i tą gwiazdą okazała się Solana.
Dzięki startowi nowych ETF-ów w Stanach Solana przyciągnęła aż 421 milionów dolarów. Jednocześnie jest to drugi najlepszy wynik w historii dla produktów na Solanie i nie wygląda na razie, żeby inwestorzy tą Solanką się nudzili. Tutaj też mieliśmy właśnie mocne shilowanko Solany na Wall Street, także no Wall Street pokochał tą technologię. Jednak co ciekawe, do ETF-owej floty dołączyli też nowi członkowie i całkiem ładne wpływy w poprzednim tygodniu zgarnął HBAR, ponad 44 miliony dolarów i nawet Litecoin zgarnął jakąś tam swoją małą część, ale to takie bardziej symboliczne 700 tysięcy. Więc obraz z zeszłego tygodnia jest całkiem prosty. Grubasy przestraszyły się Powella i wylały bitcoina i jednocześnie bardzo mocno zapakowały się w nowe, świeże produkty na Solanie i zobaczymy, jak długo ten trend się utrzyma. Niemniej jednak Solana bardzo im się podoba. No dobra, Renifer, ale jak to wygląda w tym tygodniu, skoro widzieliśmy takie mocne spadki w poniedziałek? Więc jak zobaczymy sobie na dane z poniedziałku, to z Bitcoina odpłynęło 186 milionów dolarów. Z Ethereum kolejne 135 milionów, a w tym czasie zbierała kapitał Solana i mamy tutaj napływ w poniedziałek 70 milionów dolarów, HBAR ponad 22 miliony i do Litecoina również wpłynął prawie milion. Jak zobaczymy sobie na wtorek, to na Bitcoinie i Etherze mamy jeszcze gorzej, dlatego że wczoraj wypłynęło z Bitcoina ponad pół miliarda dolarów, dokładnie 577 milionów wypływów. Na Ethereum mamy wypływów w wysokości 200, prawie 20 milionów i do Solanki coś tam troszkę wpłynęło, już zdecydowanie mniej, bo mamy tylko 15 milionów wpływów. Niemniej jednak wniosek jest tutaj prosty, pomimo potężnych spadków klienci ETF-ów wciąż wykazują zainteresowanie altcoinami i też wcale to nie są jakieś duże odpływy, jeśli byśmy zobaczyli sobie na przeszłość, dlatego że no dobra, ten wczorajszy wtorkowy odpływ jest całkiem spory, niemniej jednak jak sobie rozszerzymy tutaj wykres, no to widzieliśmy dużo gorsze dni, jak na przykład 1 sierpnia, kiedy odpłynęło 812 milionów, albo na przykład właśnie w lutym, kiedy mieliśmy odpływy na ponad 1 miliard dolarów. Także no jest tutaj źle, ale jakoś tragedii nie ma, także zobaczymy, jak będą wyglądać następne dni i na pewno Was o tym poinformujemy. No dobrze, przeanalizowaliśmy wykresy, przeanalizowaliśmy przepływy w ETF-ach, a teraz dochodzimy do absolutnego sedna tego odcinka. Dlaczego do cholery tak spadamy? I tutaj musimy nawiązać do poprzedniego odcinka, w którym już to omawialiśmy, jeszcze przed tym właśnie ostatnim tąpnięciem. I mówiłem Wam wtedy, że na rynku działają dwa potężne odkurzacze, które wysysają płynność. Pierwszym odkurzaczem był Fed i jego QT, a drugim, i to wtedy był jeszcze dość mało popularny temat, rosnące konto TGA. I niestety ta płynność, wokół której kręcą się absolutnie wszystkie rynki, po prostu się kurczy. Rynek krypto dojrzewa i czy nam się to podoba, czy nie, staje się coraz brutalniej skorelowany z tymi metrykami z tradycyjnych finansów. Bitcoin działa jak gigantyczna gąbka na płynność. Jak w płynności w systemie jest dużo, gąbka pęcznieje i Bitcoin rośnie. Jak płynność wysycha, a wysycha właśnie teraz, to gąbka się kurczy i widzimy korekty. Żeby to zrozumieć, wytłumaczmy sobie bardzo szybko i w prostych słowach, co się dzieje pod maską amerykańskiego systemu finansowego właśnie teraz. Po pierwsze, odkurzacz numer 1, czyli tga, Treasury General Account. Jest to po prostu główny rachunek bankowy rządu USA. Problem w tym, że w Stanach trwa obecnie najdłuższy w historii government shutdown, czyli zamknięcie rządu. Co za tym idzie, rząd nie działa, nie wydaje pieniędzy, nie płaci pensji, emerytur, czy po prostu nawet nie realizuje kontraktów. Jednocześnie cały czas zbiera kasę z podatków i emisji nowych obligacji. Efektem jest to, że te pieniądze wpływają na konto TGA i są tam zamrażane. Zamiast krążyć w gospodarce, leżą bezczynnie w Fedzie. I jest to właśnie ten pierwszy gigantyczny odkurzacz. Saldo TGA pod koniec października przekroczyło bilion dolarów. Ten nagły spadek, który tutaj widzicie na początku miesiąca, to po prostu wypłaty różnych obowiązkowych świadczeń, które rząd musi robić nawet bez działającego kongresu. I wszystko na to wskazuje, że jeszcze przez kilka dni, dlatego że traderzy na Polymarkecie wyceniają koniec shutdownu na 15 listopada, będziemy rosnąć na tej metryce i pieniądze dalej będą zamrażane. Co za tym idzie, gąbka będzie coraz mocniej wyciskana. Po drugie, odkurzacz numer 2, o którym również wspominaliśmy w poprzednim odcinku, czyli QT. Fed mimo obniżek stóp technicznie wciąż prowadzi QT, czyli zacieśnianie ilościowe. To znaczy, że cały czas, miesiąc w miesiąc od 2022 roku z systemu znika kolejne 40 miliardów dolarów. I tak jak mówię, jest to miesiąc w miesiąc. I po trzecie, brak amortyzatora, czyli wydrenowane RPP, inaczej reverse repo. Był to taki gigantyczny parking dla nadwyżek gotówki. Taka, można powiedzieć, poduszka bezpieczeństwa dla systemu finansowego. W 2022 roku leżało tam 2,5 biliona dolarów. Dzisiaj ten bufor, jak widzicie, praktycznie zniknął. Jest tutaj lekko ponad 51 miliardów. Więc patrząc na perspektywę z przeszłości, zostały tutaj jakieś śmieszne pieniądze, więc nie ma już tego amortyzatora. I patrząc właśnie na to potrójne uderzenie, czyli rosnące TGA, trwające QT i brak bufora RRP, sprawia, że rezerwy banków komercyjnych dramatycznie spadają. A jak brakuje rezerw, to system zaczyna skrzypieć i my to widzimy po danych. Stopa SOFR, czyli to, po ile banki pożyczają sobie kasę na jedną noc, zaczęła wystrzeliwać ponad korytarz, który ustalił Fed. Wyobraźcie sobie SOFR jako termometr płynności w systemie bankowym. To jest po prostu koszt, po jakim banki pożyczają sobie nawzajem kasę na jedną noc pod zastaw obligacji. I ostatnio doszło do tego, że zainterweniowali. Pod koniec października Fed musiał awaryjnie w jeden dzień wtłoczyć do systemu prawie 30 miliardów dolarów w operacjach repo, żeby ratować sytuację. Na dzień dzisiejszy widzimy, że stopa SOFR powoli wraca do domu, czyli właśnie do tych widełek 37540 i myślę, że to jest Super metryka, żeby właśnie śledzić kondycję banków w Stanach Zjednoczonych. Natomiast dla mnie najlepszą metryką jest Twój feedback, drogi widzu, pod tym filmem. Jeśli takie materiały są dla Ciebie przydatne, jeśli wyciągasz z nich wartość, strzel łapę w górę pod tym materiałem. Dla Ciebie to dwa kliknięcia, a dla nas potężny motor rozwojowy tego kanału. Tak samo jeśli nie macie jeszcze na pokładzie, to wskakuj, zostawiając suba z dzwoneczkiem, a my dopilnujemy tego, abyś zrozumiał rynki i rynek krypto w prostych słowach. Więc podsumowując to wszystko, co przed chwilą powiedzieliśmy, ten kryzys płynności to nie jest jakaś teoria. To dzieje się tu i teraz. Ten shutdown ma już realne przełożenie na gospodarkę. I dokładnie to podkreślił Jerome Powell tydzień temu, mówiąc, że Fed błądzi przez mgłę. Wszyscy teraz patrzą, kiedy shutdown się skończy, kiedy rząd w Stanach się otworzy. W tym momencie najbardziej prawdopodobny jest dzień 15 listopada. Jednak może się to wydarzyć wcześniej albo później. Jeszcze kilka dni temu obstawiany był 1 grudnia, czyli zakończenie właśnie QT przez Fed. I tutaj wielką niewiadomą jest stan gospodarki w Stanach Zjednoczonych. Dlatego, że tak jak mówił Jerome Powell tydzień temu, Fed błądzi sobie we mgle i nie wie dokładnie, jak wygląda kondycja gospodarki. Co za tym idzie, jeśli ten prawy słupek oznaczający utrzymanie stóp procentowych będzie rósł, a może się to właśnie stać 15 listopada, albo inaczej po prostu po otworzeniu rządu, no to jest bardzo duża szansa na to, że zobaczymy kolejne spadki i kolejną presję sprzedażową, dlatego że inwestorzy jako pierwsze będą deriskować się z krypto, czyli właśnie z aktywów na książce ryzykownych. Natomiast jeśli te dane, które Fed zacznie dostawać, będą sprzyjać obniżce stóp procentowych i z kolei ten drugi wykres po lewej stronie zacznie rosnąć, czyli inwestorzy będą spodziewać się obniżki stóp procentowych, to wtedy możemy liczyć na solidne wzrosty. Więc myślę, że te metryki są teraz kluczowe do śledzenia. Wszystkie dane ekonomiczne o Stanach Zjednoczonych są również kluczowe do śledzenia, dlatego że teraz jeszcze bardziej niż wcześniej są po prostu ważne dla Fedu i po otwarciu rządu naprawdę tutaj dużo się może wydarzyć. I teraz przechodzimy do perspektywy, o której świetnie napisał wczoraj Raoul Pal, czyli jeden z największych makroanalityków na świecie. W ostatnim wpisie, który trafił do miliona użytkowników, potwierdził on w 100% to, co przed chwilą powiedzieliśmy i to, co mówimy Wam od tygodnia, czyli płynność jest najważniejszym czynnikiem, a shutdown i rosnące TGA brutalnie ją zdusiły, co oczywiście uderzyło w krypto jako pierwsze. Raoul nazywa ten okres, w którym teraz jesteśmy, oknem bólu, czyli window of pain, ale mówi też wprost, co się stanie, gdy to okno się zamknie. Gdy tylko shutdown się skończy, rząd z powrotem wciśnie play na wydatkach i według Pola Departament Skarbu wpompuje z powrotem w rynek od 250 do 350 miliardów dolarów w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Dodatkowo 1 grudnia kończy się QT, czyli właśnie to wysysanie płynności z gospodarki I innymi słowy, Paul mówi o tym, żeby po prostu przetrwać obecne okno bólu, bo już za rogiem czeka nas potop płynności, czyli właśnie ten liquidity flood. Co za tym idzie, jeden z większych analityków jest bullish i każe nam kupować dipa. Ten skrót oznacza buy the fucking dip i tutaj ludzie się śmieją właśnie w komentarzach, że on ma jeszcze pieniądze na kupowanie dipów, bo wszystkich wyczyściło na altach. Także no, jest to na pewno ciekawa perspektywa, którą warto wrzucić na radar i dużo tutaj czynników łączy się w całość, także no, zobaczymy w najbliższych tygodniach, jak to będzie wyglądało. Niemniej jednak warto na początku postawić na edukację. Ten cały temat, który dzisiaj omówiłem, jest dostępny na naszej platformie learningowej. Stworzył go dla Was Bele i rozpisał na po prostu części pierwsze. Także jest tutaj <laughs> naprawdę masa mięsa i polecam Wam zapoznać się z tym, polecam Wam edukować się, dlatego że to jest realna przewaga, która była dostępna na platformie grubo przed tymi spadkami, także można było się na nie przygotować. Natomiast jeśli jesteś zapoznany z tymi wszystkimi metrykami, których jest tutaj <laughs> naprawdę sporo, jeśli jesteś troszkę bardziej zaawansowany, możesz skorzystać z wskaźników i nałożyć sobie je na swoje TradingView. To są wszystkie wskaźniki, które korzystamy i które pomagają nam w ocenie rynku. 3 dni temu wleciało również potężne narzędzie od Grimcrita, które jest dokładnie opisane, jak działa. Także jeśli jesteś na platformie i nie widziałeś tego narzędzia, to również polecam Ci nadrobić tą lekcję. No i wszystko oczywiście masz dostępne w pierwszym kafelku w opisie pod tym filmem. Jeśli założysz konto na giełdzie bez weryfikacji, czyli wystarczy tutaj mail i hasło, następnie przejdziesz przez krótką instrukcję, to dostajesz dostęp do całej platformy oraz grupy Pro, czyli naszego takiego oczka w głowie, dlatego że to jest takie jedyne miejsce na polskim rynku krypto, gdzie masz dosłownie wszystko, od tradingu po właśnie insighty, po airdropy, po portfele największych graczy, jak i również niezastąpioną społeczność traderów, która zawsze stara się pomagać. Jest też również czat do nauki, także jeśli chciałbyś zmienić się w edukatora lub osobę, która uczy się tradingu, to tutaj powstała bardzo ciekawa inicjatywa, gdzie możesz uczyć albo właśnie edukować się w kwestii tradingu. Także wszyscy tutaj tworzymy jedną wielką rodzinkę, która będzie na dobre i na złe, bo <laughs> nie zamierzamy zawijać się w bessie, jak to niektórzy robią, dlatego że działamy z tym projektem codziennie, od bessy budujemy i tak będzie bez przerwy. Nic się u nas nie zmienia, jest wręcz przeciwnie, coraz to większa ofensywa, żeby dostarczać jak najlepsze treści. Także serdecznie zapraszam Was na pokład, dostęp jest darmowy i poniżej jeszcze, jak założycie konto u tego naszego partnera, to w trzecim kafelku macie instrukcję, jak po tej giełdzie się poruszać bezpiecznie i oczywiście też podkreślam to, że jesteśmy na takim etapie, gdzie kurs bezpieczeństwa mocno się przyda, z tego powodu, że różne rzeczy mogą się wydarzyć po 10 października, po tych likwidacjach i teraz ja osobiście używam wszystkich gorących portfeli, wszystkich portfeli na giełdzie lub na innych aplikacjach DeFi, jak takiego portfela, który mogę zgubić po prostu na mieście i nie będę po nim płakał, dlatego, że No, historia pokazała z FTX-em i innymi rzeczami, że na giełdach nie trzymamy swoich środków, jedynie trzymamy takie zasoby, które służą nam do handlowania i tak jak mówię, nie będziemy po nich płakać tydzień, że je straciliśmy. Także również w opisie pod tym filmem znajdziecie kurs bezpieczeństwa krypto. Niedługo wjeżdża kolejna lekcja już w tym tygodniu, w której rozłożymy wszystkie te spamy w komentarzach i naganiacze, którzy <laughs> grożą waszej rodzinie, którzy nakłaniają na przykład waszą rodzinę do wpłaty potężnych środków, bo to wszystko zwróci się w ciągu 2 dni, a potem zawijają się z kasą. Także to będzie druga lekcja, a właśnie ta pierwsza lekcja, czyli właśnie mój prywatny skarbiec, czyli to, jak przechowuję kryptowaluty, jest dostępne w opisie pod tym filmem. Jest to totalnie darmowa lekcja i uważam, że warto ją prześledzić i nauczyć się na pamięć, wklepać sobie do głowy to, że w krypto jesteśmy my odpowiedzialni za swoje środki. A co do właśnie wcześniej wspomnianej Bessy i Hossy, to jak przeskrolujemy sobie teraz Twitterka, to mamy <laughs> totalnie dwa różne obozy, tym bardziej po tych ostatnich spadkach. Niektórzy już totalnie mówią, że się zawijamy, inni mówią, że to jest właśnie wyczyszczenie. Ja jestem chyba bardziej bliżej tych drugich, w sensie, że jeszcze możemy sobie nawet zlecieć na Golden Pocket i wszystkich wystraszyć i dopiero potem odbijać. Niemniej jednak nie wiem, co się wydarzy i to już Wam powtarzam od właśnie 5 października, że po wydarzeniach, które widzieliśmy właśnie 5 dni później, nie wiadomo, jakie trupy z szafy mogą wypaść. Chodziły też plotki o Wintermucie, czyli jednym z największych market makerów, którzy de facto mieli pozwać Binance'a. Oczywiście to okazało się plotką. Niemniej jednak, no, pojawia się coś w tle. Etherek też jest całkiem nisko w porównaniu do tego, jak był wcześniej i niektóre firmy mogą zacząć go sprzedawać, bo po prostu braknie im kapitału na spłatę swoich wierzycieli. Niezaprzeczalne jednak jest to, że bliżej niż dalej nam do końca tej hossy, także zastanawiamy się nad takim materiałem. Jestem ciekaw waszego zdania. Czy chcielibyście zobaczyć, gdzie byśmy mogli zanurkować? Jeśli byśmy weszli w tą bessę, to gdzie byłby właśnie ten próg bólu, gdzie de facto Bitcoin, patrząc na historyczne wzorce, mógłby się zatrzymać i gdzie po prostu byłby tak zwany dołek. Dajcie znać w komentarzu, jeśli chcielibyście zobaczyć taki materiał, to jeszcze w tym tygodniu nagram wam takie krótkie, dosłownie kilkanaście minut, jak to wyglądało w przeszłości i jak to porównać właśnie do dzisiejszych realiów, gdzie mamy ETF-y, gdzie mamy właśnie potężne fundusze, gdzie ludzie przechodzą z tradycyjnych finansów i kupują bitcoina, to też trochę inaczej to działa niż cyklicznie, bo oni właśnie w tych tradycyjnych finansach patrzą raczej dłużej niż krócej. To znaczy, że na przykład kupują takiego bitka i nie chcą go sprzedawać po 4 lata, tylko bardziej patrzą na niego jako dywersyfikację swojego kapitału na 10, 15, czasem 30 lat. Więc to jest mega ciekawy temat i dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Pisząc proste pod tym filmem, będzie to dla mnie jasny znak, że chcecie zobaczyć taki materiał, a my tymczasem przechodzimy do końca tego odcinka, więc jeśli było wartościowo, dajcie znać, zostawiając łapę w górę pod tym filmem, wskakujcie na pokład i oczywiście wszystkie najważniejsze linki wraz z giełdami, z naszymi grupami, jak i również Instagramem czy otwartym Telegramem znajdziecie w opisie pod tym filmem. Do Was mówił Renifer, dziękuję za dzisiaj, a na końcowym ekranie wyświetli Wam się poradnik do giełdy BloFin, więc pozdru!